Zaczniemy dzisiejszy filmik z historią i z pytaniem. Jak oglądacie mój kanał, to może będziecie wiedzieć, jaka jest odpowiedź. Ale pamiętam, jak byłem lektorem w Polsce, to miałem ucznia i on napisał takie zdanie. On napisał: because of pollution, albo może to było because of smog, many people have problems with lungs. To moje pytanie jest, co w tym zdaniu jest nie tak? Wszystko w tym zdaniu jest ok, ale coś tutaj brakuje. To powtórzę to zdanie i chcę, żebyście o tym pomyśleli. Because of smog, many people have problems with lungs. Problem jest taki, że jak przetłumaczymy to zdanie z angielskiego na polski, to wtedy to zdanie ma sens. Przez smog ludzie mają problemy z płucami, albo ludzie mają problemy z płucami przez smog. Ale to, co tutaj nie pasuje, jest, że po angielsku musimy pokazać, do kogo te płuca należą. To jeszcze raz powtórzę to niepoprawne zdanie i chcę, żebyście mi powiedzieli, no okej, może mi nie możecie tego powiedzieć, ale chcę, żebyście pomyśleli o tym, jak byście poprawili to zdanie. Because of smog, many people have problems with lungs. I przez to, że to jest bardzo ważne, żeby pokazać, do kogo coś należy, to w tym przypadku trzeba powiedzieć: because of smog, many people have problems with their lungs. I pamiętam, jak usłyszałem to zdanie, to niepoprawne zdanie, to się wydawało dosyć śmieszne, przez to, że jak się mówi people have problems with lungs, to znaczy tak jak z jakimiś tam płucami. To dla mnie brzmi, jakby oni nie lubili płuca. Te płuca, oni przyjeżdżają do naszego kraju i kradną naszą pracę i nasze kobiety. Ja ci powiem, Zbyszek, ja mam problem z tymi płucami. Tak to brzmi. I właśnie o tym jest dzisiejsza lekcja, żeby wytłumaczyć i żeby pomóc wam zapamiętać, że jak o czymś mówimy, to zawsze trzeba pokazać, że tamten rzeczownik należy do kogoś. I wiem, że to jest nienaturalne po polsku, przez to, że tak się nie mówi. Dam wam przykład. Po angielsku się mówi I broke my arm. To znaczy, złamałem rękę. Ale słyszycie, jaka jest różnica między I broke my arm i złamałem rękę? Przez długi czas ja bym powiedział po polsku, złamałem moją rękę. Ale widzicie, że to, z tego co wiem przynajmniej, źle brzmi. I ludzie tak nie mówią. Po polsku, jak mówię złamałem rękę, to to wystarczy i to jest poprawna forma i to ma sens, że wy wiecie, że jak mówię złamałem rękę, to to chodzi o mojej ręce. Ale po angielsku musicie powiedzieć I broke my arm. Tak samo jak I broke my leg. Bo jakbyście powiedzieli po prostu I broke arm, to ja bym pomyślał, kogo arm? Że co, po prostu chodzisz po ulicy tak, ej, stary, dawaj rękę. Dam wam jeszcze jeden przykład i powiem to po angielsku, tak jak mój taki drugi uczeń to powiedział i on to powiedział źle i chcę, żebyście o tym pomyśleli, jak poprawić to zdanie. On powiedział, I took kids to the pool. To co tutaj brakuje? Jeszcze raz, powtórzę, on to źle powiedział. On powiedział, I took kids to the pool. I on chciał powiedzieć, zawiozłem dzieci na basen. Po polsku to ma sens. Ale po angielsku trzeba powiedzieć, I took my kids to the pool. Bo inaczej, jak mówisz I took kids to the pool, to ja sobie wyobrażałem, że on przyjechał takim białym vanem i ukradł jakieś dzieci i potem ich zawiózł na basen. Ja tak pomyślałem, ugh, I took kids to the pool? Ja mu powiedziałem, what kids? Tak, <laughs> some random kids? Why did you do that? Tak myślałem, że on miał takie cukierki i on tak, hej dzieci, chcecie lizaka? Ja tak pomyślałem, tak, ugh, co za zboczeniec. Czemu on wziął jakieś tam dzieci, których, nie wiem, on po prostu ich znalazł na ulicy, ich ukradł, ich wziął na basen? Oczywiście żartowałem i wiedziałem, o co mu chodzi, ale to jest przez to, że wiem, jak Polacy mówią po angielsku. I to też mu wytłumaczyłem, jak to brzmi. I on powiedział, czemu muszę powiedzieć my kids? Przecież to jest oczywiste, że to są moje dzieci. I ja mu powiedziałem, że po angielsku to tak nie działa. I powiem tak, że jak nie będziecie mówić, do kogo coś należy, to po pierwsze ludzie mogą to zrozumieć źle, to jest numer jeden.
Albo będą myśleć, że wasz poziom angielskiego jest bardzo słaby, bo to jest bardzo ważne po angielsku. To jeszcze raz powtórzę poprawne zdanie. I took my kids to the pool. I właściwie on powiedział: I took kids to pool. To widzicie, że tutaj brakuje I took my kids to the pool. To widzicie, jak mówimy o czymś, to to jest ważne, żeby nie tylko pokazać, do kogo to należy, ale też, żeby mówić na przykład jakiś albo jakiś konkretny. I the pool znaczy, że jakiś konkretny basen w jakimś konkretnym miejscu. To też jest niepoprawne, żeby powiedzieć I took my kids to pool. Tak nie można. Tak samo jak nie można mówić I took kids, trzeba powiedzieć I took my kids. Właściwie też można powiedzieć I took the kids to the pool. The kids to znaczy jakieś konkretne, specyficzne dzieci. I w tym przypadku, jak on by powiedział I took the kids to the pool, to ja bym to zrozumiał, że to są jego konkretne dzieci. Ale musimy coś powiedzieć przed kids. Ale jak mamy I broke my arm, to tutaj musimy powiedzieć my arm. Nie można powiedzieć the arm, bo the arm to jest tak jak jakaś tam konkretna ręka. I to po prostu nie ma sensu. I czemu jest the pool i nie a pool? Bo a pool to znaczy jeden basen, bo a znaczy jeden i to też znaczy jakiś. I nie jakiś konkretny, bo the może być jeden albo więcej i to jest coś konkretne, ale a to zawsze jest jeden i to jest po prostu jakiś tam. To czemu się mówi I took my kids to the pool? To jeszcze raz, my kids, to jest ważne. I took my kids to the pool. I jakby znaczenie się zmieniło, jakbym powiedział I took my kids to a pool. A pool znaczy po prostu jakiś tam jeden. I I took my kids to a pool, to to trochę brzmi, albo właściwie to brzmi, jakbyście nie znali tego basenu i nawet nie wiecie, gdzie on jest, mimo to, że tam byliście. Ktoś powie: What did you do this weekend? I ty powiesz: I don't know, I took my kids to a pool.
I oni powiedzą: "What do you mean? Like a pool? Like just some random pool?" I możesz powiedzieć: "Yeah, I don't even know where it was." Ale jak powiesz: "I took my kids to the pool", to znaczy, że to jest jakiś konkretny basen i wy wiecie, gdzie ten basen jest. Tak samo jak się mówi: "I went to the store". To widzicie, to nie można powiedzieć "I went to pool", "I went to store", "I went to apartment". Ok? Kogo apartment? Store to oczywiście nie będziemy pytać, kogo sklep. Raczej the store. I went to the store. To jest jakiś tam sklep konkretny, którego znacie. To jest the store. Albo the pool. Ale jak mówicie "I went to apartment", to to tak samo źle brzmi jak "I went to store". Nie można tak mówić. Nie można mówić "I went to store", "I went to pool", "I went to apartment". To brzmi po prostu bardzo źle i bym powiedział nawet bardzo prymitywnie. I prawda jest taka, że ja rozumiem, że to jest zupełnie inaczej po polsku. I wiem, że nie możecie tego zmienić od razu, ale po prostu chcę, żebyście o tym wiedzieli. Bo jak mówicie "I went to store" zamiast "I went to the store", albo "I went to apartment" zamiast "I went to my apartment", wiesz, to to brzmi, jakbyście w ogóle nie znali angielski język. Albo po prostu nie wiecie, jak mówić po angielsku. I często tak nie jest. Często ludzie, którzy tak mówią, bardzo dobrze mówią po angielsku i dobrze rozumieją podstawy angielskiego, ale przez taki mały błąd to to po prostu będzie źle brzmiało i ludzie będą inaczej o was myśleć. I jak dopiero się uczycie angielskiego, to wiesz, nie możecie się takimi rzeczami przejmować, ale też musicie na to zwracać uwagę. To zawsze pokazujemy, że coś należy do kogoś, albo że to jest coś konkretnego, albo to jest jakiś jeden. To możemy powiedzieć I have a car. A car. Nie można powiedzieć I have car. Trzeba powiedzieć I have a car, to znaczy ja mam jeden samochód. Ja mam jakiś jeden samochód. To jest I have a car. Ale jak mówimy o mieszkaniach i chcemy powiedzieć: hey, let's go to my apartment. To widzicie, trzeba powiedzieć my apartment i nie apartment.
I have. Zobaczcie, ktoś wyrzucił tego kija do śmieci, tak. Wiesz, ten kij jest po prostu jakiś, nie potrzebuję go, tak wywalimy do śmieci. Nie wiem, co oni myśleli. Ale I went to my apartment. I went to my house. Widzicie, jaka jest tutaj różnica? I went to my house zamiast poszedłem do domu. Się nie mówi poszedłem do mojego domu, bo nie trzeba, ale po angielsku trzeba. I went to my house. I went to his house. I went to their house. Tak samo mogę powiedzieć I fed my dog. To znaczy nakarmiłem psa. I fed my dog. I nie I fed dog, bo po pierwsze to tak się nie mówi i po drugie ktoś by pomyślał, jaki pies? Jakiego psa? Jakiś tam randomowy pies? I fed dog? I nawet wtedy to jest niepoprawne, bo jak chcecie powiedzieć, że nakarmiliście jakiegoś randomowego psa, to wtedy byście powiedzieli I fed a dog, bo a znaczy jakiś jeden. I fed a dog. To widzicie, zawsze trzeba coś powiedzieć. A albo an, tak jak an apple. I have an apple. Let's go to the store. Let's go to my apartment. I'm going to my job. Albo hey, why don't you come to my office? Słyszycie, jaka jest różnica? Come to my office zamiast hey, przyjdź do biura. Jakiego biura? Which office? Whose office? Come to my office. Albo jak oni już wiedzą, że mówicie o waszym biurze, to wtedy można powiedzieć come to the office, bo to jest konkretne biuro. Come to the office. To znaczy mój office. Można powiedzieć I'm going to my mom's. I czemu jest mom's? Przez to, że jest mom apostrof s. Apostrof po angielsku jest apostrophe. To jest mom apostrophe s. I'm going to my mom's. Nie I'm going to my mom i na pewno nie I'm going to mom. Idę do mamy. Ale jak mówicie I'm going to mom, to znaczy idę do mama. Dlatego jest apostrophe s. I'm going to my mom's. Mom's znaczy mamy, idę do mamy. I po angielsku tak naprawdę, jakbyśmy skończyli to zdanie, to by było I'm going to my mom's house. I'm going to my mom's apartment. Ale nie musimy powiedzieć house albo apartment. Wystarczy, żeby powiedzieć I'm going to my mom's albo I'm going to my uncle's. I'm going to my friends. Widzicie, że tutaj wszędzie mamy my. Bo jakbym powiedział I'm going to mom, Co to w ogóle znaczy? To nic nie znaczy. To po angielsku prawie zawsze musimy powiedzieć my, my mom, my car, his, his mom, his car, her, her mom, her car, their, their mom, their car, albo the, the store, the pool, albo a, i a jest po prostu jeden, jakiś tam jeden. I saw a duck. I saw a dog. I saw a tree. I nie I saw a tree, I saw a dog, I saw duck. Nie, trzeba coś powiedzieć. I właśnie o tym jest dzisiejsza lekcja. Jak niczego innego nie zapamiętacie z tej lekcji, to po prostu zapamiętajcie, że po angielsku mówimy inaczej niż po polsku i prawie zawsze trzeba pokazać, do kogo coś należy, albo że jest jakiś jeden, albo jakiś specyficzny. I nie można mówić bez my, his, their, the, albo a, albo an, bo inaczej to brzmi jak coś, co jaskiniowiec by powiedział. Ale jak mamy coś jak słońce, to jest the sun. Albo deszcz, the rain. Wiesz, to nie będzie my sun albo my rain, to nie ma sensu. Może my son to jest mój syn, ale the sun, the rain, the trees. Na przykład the sun is really strong today, albo the sun didn't come out today. Ale też wiem, że to może być mylące przez to, że można powiedzieć there was no sun today. To zawsze będą wyjątki. Zawsze będzie coś innego, dziwnego i dlatego po prostu musicie słuchać, jak nativi mówią. Bo to jest trudno wytłumaczyć wszystko tutaj. Szczególnie, że jest tak dużo wyjątków i nie zawsze to, czego się nauczycie, będzie prawdą. Na przykład I went to my job yesterday. Ale bym powiedział I went to work. Zamiast my work, I went to my job, I went to work. I może to jest przez to, że I went to my job to jest miejsce, ale I went to work, mimo to, że używamy to, jakby to było jakieś miejsce, ale tak naprawdę to nie jest miejsce, to jest I went to work, to znaczy poszedłem pracować. To work. To jest czasownik. I myślę, że może dlatego się mówi I went to work zamiast I went to my job. Bo job jest rzeczownik i nie czasownik. Tak samo można powiedzieć I went to sleep.
I went to sleep to nie jest miejsce. Poszedłem spać. I went to sleep. To sleep jest spać. Ale jest taki dziwny wyjątek i to jest I went to bed. Zamiast powiedzieć I went to my bed, to się mówi I went to bed. I to jest dziwna sytuacja, to nie jest normalne, ale po prostu tak się mówi. I went to bed. I każdy wie, że to jest twoje łóżko. Ale na przykład może jesteś z dziewczyną albo z chłopakiem i jesteście u ciebie w mieszkaniu i tak mówisz: hey, do you want to go to my bed? If you know what I mean. I to znaczy, że hej, czy chcesz fizycznie iść do mojego łóżka? Bo jakbym powiedział, do you want to go to bed, to to znaczy, czy chcesz iść spać. To jak widzicie, są wyjątki, ale to rzadko się zdarza. Prawie zawsze trzeba powiedzieć my, his, hers, theirs, the, a albo an. Na przykład, oh no, my phone fell on the floor. Czemu the floor? Bo to jest konkretna ziemia. To by było niepoprawne, żeby powiedzieć a floor, bo to jest jakaś podłoga? Nie. It fell on my floor? Może, ale to trochę dziwnie brzmi. Lepiej the floor. Jak widzimy jakiś budynek, mogę powiedzieć, hey, do you see the building? I ktoś powie tak. I wtedy mogę powiedzieć, that's my building. You want to go to my building? To czasami to się zmienia. Że może na początku to będzie a, później się zmieni na the, też może się zmienić na my. Ale zawsze coś mówimy przed rzeczownikiem. Na przykład teraz mogę powiedzieć I'm in the park. Nie mogę powiedzieć I'm in park. Co to znaczy? To nic nie znaczy. I'm in the park. Jestem w jakimś konkretnym parku. Ja rozumiem, że to jest pewnie nowa informacja i pewnie myślicie, a, jak ja to wszystko ogarnę? Jak ja się tego wszystkiego nauczę? Ale nie martwcie się o tym teraz, tylko zacznijcie o tym myśleć. Zacznijcie zwracać uwagę, jak ludzie mówią po angielsku. Zacznijcie myśleć o angielskim. Nie tylko, żeby zrozumieć. Oczywiście, żeby zrozumieć, to będzie zawsze numer jeden i żeby ludzie was zrozumieli. Ale żeby ludzie was zrozumieli, to musicie posłuchać, jak oni używają słowa.
I wtedy starać się naśladować, jak oni używają słowa. Przez to, że mi się wydaje, może się mylę, możesz napisać w komentarzach, ale mi się wydaje, że większość ludzi, przynajmniej w Polsce i pewnie wszędzie na świecie, jak się uczą angielskiego, to tak naprawdę nie zwracają uwagi, jak ludzie używają angielski i po prostu nie zwracają uwagi na słowa, które dla nich są nieważne. To znaczy dla Polaków a, the, my może nie jest takie ważne, przez to, że po polsku tak się nie mówi i to dziwnie brzmi i myślę, że nasze mózgi to tak blokują, że tak jak hej, <laughs> ja nie muszę słyszeć ej, <laughs> co to mnie obchodzi? Nie muszę słuchać i zwracać uwagę, jak ludzie mówią the albo my, bo mnie to nie obchodzi, bo ja tak nie mówię po polsku. I to jest normalne. Każdy tak robi. To teraz musicie zmienić wasze myślenie i zacząć zwracać uwagę na właśnie takie rzeczy. No i też dajcie znać w komentarzach, czy wiedzieliście to, co ja was nauczyłem dzisiaj. I zobaczymy się za tydzień. Na razie.